Hej, cześć, siemanko, z tej strony K1jzersS, a ja was witam w kolejnym odcinku D S J cztery Puchar Świata Polakami. Zaczynam od konkursu w Val di Fiemme. To już drugi konkurs na tym obiekcie. A tutaj Noriaki Kasai. Widać, że mimo takiego wieku forma nie spada. Teraz Maciej Kot, pierwszy z naszych. Ładny skok Maćka. Wylądowany prawidłowo, noty wysokie. Teraz Kamil Stoch. Zobaczymy na skok bardzo doświadczonego skoczka polskiego. Wyłoży... Ojej, za bardzo się położył na narty, za szybko. A teraz Dawid Kubacki. Mistrz świata z Seefeld za wcześnie się wybił, ale leci słabo. To tutaj wygrał swój pierwszy konkurs Dawid, tylko przypomnę. Jakub Wolny. Zobaczymy, jak sobie poradzi młody Polak. Ładnie. <clears throat> Tutaj tuż, tuż po Maćku. Najlepszy z Polaków, a teraz Piotrek. Szesnasty Piotrek. Stefan Hula. Najlepszy z Polaków w klasyfikacji generalnej. Spóźnił, ale doleciał do punktu K. Maciej Kot. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Radzi sobie znakomicie. Drugi. <clears throat> Teraz Kamil. Kolejny z naszych. Pięknie. Drugi. Ale nikt nie może szarpnąć tego Jewgenia Klimowa. A teraz może Dawid. Może tobie, Dawid, się uda. Nie. Cienki skok, ale będzie na szczęście w drugiej serii. Jakub. Chyba będzie w drugiej serii na styk Jakub Wolny. No ale to na styk. Piotrek już skacze nieźle. Dziewiąty. <clears throat> Tymczasem Stefan Hula.
Aj. Skacze całkiem nieźle, choć no wątpię, by zagroził jakiś ryju, a tutaj Jakub Wolny, trzydziesty po pierwszej serii. Na pewno chciałby trochę awansować. Oj, nie. Chociaż lepszy skok gdzieś w pierwszej serii na pewno. I poprawi swoją pozycję. A teraz jak Dawid Kubacki. dwudziesty drugi po pierwszej serii. Chciałby się pewnie znowu poprawić. Pięknie. Z ogromną przewagą. Tutaj, a teraz Piotr Żyła. czterdziesty ósmy numer startowy. Będzie prowadził. Z ogromną przewagą i teraz Stefan Hula. Tutaj liczy się ta również rywalizacja Piotrka ze Stefanem o drugą lokatę. Już tylko, żeby nie upaść na dwie narty. Posypał się kompletnie Stefan w tym drugim skoku. I tak lepszy od Sabirżana Muminowa czy Williama Roca. I Żyła dalej na prowadzeniu. Czyli, Żyła pra-, czyli Piotr Żyła prawdopodobnie wyprzedzi tutaj Stefan Hulę w klasyfikacji generalnej. O, Maciek Kot pokazuje, że mu się tutaj świetnie skacze i obejmuje prowadzenie. I Kamil Stoch. Czy da Maćkowi się wdrapać na podium? Spóźniony. Słabo. Czwarty. Maciek Kot zwycięzcą tego konkursu. Brawo dla Maćka. Dobre odkucie. Ale niestety do Karla Geigera trochę traci. I teraz jeden z ostatnich z konkursów w tym sezonie, czyli Planica. Upadek Maćka. Kolejny upadek. I Dawid. Słaby skok Jakuba. Czy przepraszam Dawida?
Stefan Hula. Trzymaj sobie poradzi z Piotrek. Brawo dla Piotrka. Kamil Stoch. Pierwszy z Polaków. Pamiętamy ten jego dominatorski sezon, gdzie skakał świetnie w Planicy. A teraz... Brawo Kamil. Trzeci. Teraz Dawid. Brawo Dawid. Nigdy świetnym lotnikiem nie był, ale kiedy trzeba, ale kiedy trzeba, to może się skupić i skoczyć daleko. Kuba Wolny, świetny lotnik. I w tym skoku, no, słabo. <clears throat> trzydziesty ósmy numer startowy Stefan Hula. Całkiem nieźle Stefan, piąty. Piotrek. Aby się poszczęściło Piotrowi. Jeśli chodzi o warunki, zdaje się, że Piotr mógł więcej wyciągnąć z tego skoku. A tymczasem Dawid Kubacki po pierwszej serii na podium. Jakub Wolny, trzynasty po pierwszej serii. Będzie chyba liderem. Tak, pierwszy. <clears throat> Teraz Piotrek. Dziesiąty po pierwszej serii. Z upadkiem. Za bardzo przeciągnął ten skok się zdaje. Tymczasem Stefan Hula. Oj, Stefan z problemami w locie. I dopiero piąty. Tymczasem Kamil Stoch. Tak jakby sobie przypomniał, jak się lata na tej planicy.
Słabo. Dziewiąty dopiero Kamil. Tymczasem Dawid Kubacki. Czy uda mu się wdrapać na podium na ten konkurs? Nie. Nie uda mu się. Ale tutaj klasyfikacja końcowa generalna, a ja wam dziękuję za ten sezon, bo to koniec sezonu i za ten odcinek. Cześć.